Hejka wszystkim, z tej strony Windy Wichura, witam was serdecznie w siódmej już albo nawet już ósmej aktualizacji Star Stable. Dzisiaj jestem na takim koniku American Paint Horse, jest on nowy, jak pewnie wiecie, ale dzisiaj nie tym się zajmiemy. Mamy dzisiaj aktualizację koni właśnie, nowych maści koni arabskich. Jest tam jeszcze, pamiętam, że był Knapstup, Marwari i Fys, ten tutaj właśnie Fys, ktoś sobie tutaj z nim idzie. Mnie najbardziej zainteresował Arab i chyba Knapstup. Więc okej, idziemy sobie kupić tego Araba. On był na farmie Złota Ostroga. Chociaż w sumie nie wiem, mam pewien dylemacik, czy kupić sobie właśnie Araba, czy yy, Knapstupa. Bo się zastanawiam, czy to będzie jednak, czy kupię Knapstupa. O, przepraszam, na pewno kupię Araba, yy, ale nie wiem, czy kupić Knapstupa, czy Koba, czy Wojtera. No nie wiem, na razie się jeszcze wstrzymam. Wy mi napiszcie w komentarzach, yy, czy polecacie Koba, Achała, czy... Yy, nie, nie Achała, przepraszam. Koba, A Q H, czy... czy tego właśnie Fysa. Dobra, to tutaj powinien być gdzieś ten konik. O, Arabie, Arabie. O, tu jesteś, tu jesteś, Jezu, on jest prześliczny. Ja, piękny jest. Nie wiem, jak go nazwać nawet, więc sobie wybierzemy tutaj Iron albo Agat. Agat, o dobra, to imię jest śliczne. Lecisz do mojej stajni. A Boże, nie mogę się doczekać, jak go zobaczę, bo jest po prostu przepiękny. Okej. <clears throat> Aha, i w czasie, kiedy tutaj mi się ładuje podwózka, to mam jeszcze dla Was taką informację. Kto by chciał, proszę się skontaktować ze mną na Instagramie. Będzie mógł nagrać ze mną odcinek. Um, albo piszcie mi na Instagramie swoje, swoje właśnie... No, sorry, ale po prostu yy, próbowałam pierwszy raz zrobić tak, że nie czytam ze scenariusza, tylko yy, spróbuję zapamiętać scenariusz, ale w ogóle coś mi tutaj chyba nie wyszło. Dobra, tu jest, tu jest. Yy, więc po prostu na Instagramie yy, w dole będziecie mieli yy, nazwę użytkownika w opisie, to miałam na myśli, dobra, dobra. Okej. To będziemy, będę mogła nagrać odcinek z waszych kod na Star Stable. Za, za niedługo będzie taki.
Wow. Wow, przepiękny. Serio, śliczny jest. Wiecie, że ja jeszcze nie mam tego czepiaka z kotu? Nie wiem, nie kupiłam, ale, ale widziałam, że jest bardzo ładny ten niebieski. Bardzo mi się spodobał. Dobra, to okej, chyba ubierzemy się w ten nowy zestaw, a nie, nie w ten, nie w ten, nie w ten. Yy, tutaj mam to siodło, tak? Nie, tu to jest. Nie, dobra, ja już nie wiem, nie wiem się w... Nie, nie wiem w ogóle na co się zdecydować, bo nie no, z tymi urodzinami Star Stable to po prostu, no, Star Stable S S O można pogratulować, bo są bardzo fajne. Fajnie zrobili, że dodali te nowe konie. A chyba to ubiorę, nie wiem. Nie, jakoś tak pasuje, bo będę miała jeszcze ten y, sweter, bardzo go wam polecam, jest chyba moją ulubioną bluzką. I toczek to może weźmiemy ten i buty oczywiście to no tak średnio pasują do tego zestawu i no jest ślicznie, jeszcze sobie makijaż tylko pójdę zmienić. Nie no, po prostu bardzo ładny, bardzo ładny jest mój ulubiony. W stajni, gdzie jeżdżę, czyli w stajni Rancho Pony w Mikluszowicach, jest podobny koń, który nazywa się Texas, ale tutaj chyba nie ma takiej opcji. Ej, co ja chciałam zmieniać? No nie, dobra, dobra, po prostu zostają. Makijaż to ja mam zwykle ten, bo nie wiem, ten jest jakoś tak. Dobra, wychodzę ze stajni i idziemy odebrać konia. Dobra, nie odebrać, tylko zobaczymy sobie, jak on w ogóle wygląda na zdjęciach, jak on się prezentuje. Bo ogólnie no animację Araba to chyba znacie dobrze już, bo pewnie wiele osób, prawie wszyscy mają chyba Arabę teraz, bo no nie wiem, ale są po prostu one bardzo dopracowane. Ja proponuję, że to wszystko sprawdzimy sobie. A wiecie co? Jakoś teraz mi tak nie pasuje <laughs> trochę to o głowie, więc sobie kupię jakieś ładne czarne. A ten karta jest fajna. A tego to ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego jest. Ale jest śliczne, ale kurczę, nie wiem, czy to jest... A te konie mogą to o głowie? Mogą? <laughs> Nie wiedziałam. Co, ale głupia jestem. W ogóle nawet na to nie patrzę. Dobra, ubieram, ubieram, ubieram to. Jezus, sorry, przepraszam za taką przerwę tutaj. Ej, one nawet podgardla nie mają X D. <laughs> Ej, ale ładny zestaw ktoś ma.
Nawet nie wiem, czy żeby sobie zdjęcia nie zrobić, ale dobra. E, bierzemy wyścig od tej Stacy tutaj. O, to jest ten czapek tutaj ktoś ma. Dobra. E, albo nie, wiecie co? Bo ja trochę się tutaj faktycznie niezbyt się angażuję w to, w to wszystko. Yy, Okej. C. Sobie zobaczymy na C tutaj. Patrzcie, ile tam osób przyjechało. No sporo tutaj jest ludzi. Dobra. Zaproszę tutaj jakąś randomową osóbkę do grupy i zaraz sobie będziemy patrzeć, jak ten konik wygląda tak, że tak powiem, sesjowo. Już tutaj było całkiem... A, zrzuciłam! Oh no. O nie, o nie, o nie. Ostatnio często zrzucam te przeszkody. I w realu też oczywiście zrzucam. Nie wiem, ale ja taka jestem. Dobra, członków grupy, okej. No to jedziemy i idziemy sobie zobaczyć. A, ślicznie. Eee. <laughs> O Jezu, ale cute. Jezu, one mają tutaj nawet kropki. W dupie mają kropki. Słodkie. <laughs> Nie, dobra. Ja, ale w tym ogłowiu to po prostu no beautiful. Serio, i to ogłowie jest piękne. Dobra, okej, ładne zdjęcie. Całkiem ładnie, bardzo ładny konik. To umaszczenie jest przepiękne po prostu. O, tak jest piękne zdjęcie, serio. E, niedługo może być taka seria właśnie z sesji S S O i jakbyście chcieli, to... No ogólnie piszcie w komentarzach i tylko napiszę w komentarzu nowy Arab, przypnę serduszko. Dobra, tutaj e, całkiem ładne zdjęcie tego kursu. E, wstrzymam się, tak jak mówiłam, ja się wstrzymam e, na razie z tym kupowaniem innych koni, bo... <laughs> O Jezu, ale wyszło to zdjęcie, widzieliście? E, no nie, bo na razie mam trochę jeszcze wątpliwości, jakiego kupić. E, mam nadzieję, że mi z tym pomożecie, pisząc w komentarzach. Napiszcie po prostu rasa, bo ja się domyślę, o co chodzi. Dobra, mm, cały czas nie mogę zrobić zdjęcia. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał dłużej niż dziesięć minut, bo już trochę trwa, a zwykle mi tyle aktualizacji nie zajmowały. Więc od razu idziemy sobie sprawdzić na A. Nie wiecie, w tym jakieś żołędzi. B. B. To było to. A, dobra. Sobie sprawdzimy tutaj drogi.
Hop. <laughs> Nie przyjechało, kurczę. Dobra, jeszcze raz jedziemy zobaczyć. To tutaj osóbka dam do ignorowanych. <laughs> O ile mam miejsce, bo ostatnio było pełno hakerów na farmie Steve'a, więc uciekałam i doignorowałam. Ale konik będzie, ewidentnie konik będzie w tym serialu. Co, mi się okropnie nie podoba ich ten przedni galop tutaj, ten na początku. To mi się nie podoba. Nie, nie wiem czemu, ale ja mam kurczę jakąś obsesję, wiecie? Delikatnie mówiąc, mam obsesję. Dobra. Odcinek trwa już ponad dziesięć minut, więc wspaniale. Ale okej, no to już chyba kończymy. To było chyba tyle. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Jeszcze pokażę osóbkę, którą chciałabym pozdrowić. To jest Jessica Longbaker, bardzo ją pozdrawiam i e, ostatnio mam od Ciebie pytania co do nagrywania, to jeśli dasz radę, to skontaktuj się ze mną na Instagramie. E, nick macie w opisie. To pa pa!